Cześć! Dzisiaj zrobimy przepyszne kotlety jajeczne z pieczarkami. Kilka prostych składników, chwila w piekarniku i gotowe. Będziemy potrzebować pieczarki. Pieczarki siekamy bardzo drobno. Następnie na patelni rozgrzewamy olej. Jak już olej będzie rozgrzany, wrzucamy nasze pieczarki i smażymy około 2-3 minut. Następnie pieczarki odstawiamy do wystudzenia. W międzyczasie ugotowane jajka ścieramy na tarce. Następnie siekamy szczypiorek, dodajemy do jajek, siekamy nasz koperek, również dodajemy do jajek. Teraz dodajemy nasze przestudzone, usmażone pieczarki, granulowany czosnek, papryczka chili, jedno jajko, pieprz i sól do smaku, łyżka majonezu, bułka tarta. Wszystkie składniki starannie ze sobą łączymy na jednolitą i spójną masę. Będziemy potrzebować bułki tartej do obtaczania naszych kotlecików. I teraz łyżką nabieramy naszą masę i kształtujemy kotleciki. Posypujemy bułką tartą i układamy na blaszce wyłożoną papierem. Piekarnik rozgrzewamy do 200 stopni Celsjusza, pieczemy około 15-20 minut. W połowie pieczenia obracamy nasze kotleciki i pieczemy, aż z drugiej strony się zarumienią. Z wierzchu są bardzo chrupiące, a w środku soczyste i delikatne. Łatwe w przygotowaniu, szybko się robią. Bardzo gorąco polecam Wam ten przepis. Zróbcie kotleciki, cieszcie się ich smakiem i życzę Wam smacznego!